Jeszcze, jeszcze nie ma się czego za bardzo cieszyć, ale udało się troszkę wyjść nad las. Przede mną, za mną Aro. Coś zaczyna dolinka oddawać chyba delikatnie. Tam Vasco, w oddali deszcz pada. A ja tu się próbuję wyskrobać nad las. Nie jest łatwo. Ale delikatnie, delikatnie jakieś rzeźbienie jest. Aro, Vasco. Widzę na dole. Tutaj będzie Waldi też próbował. Nawraca. Vasco nawrotkę robi. Przede mną. Jak pięknie. Waldi. I Arcadio detrás. No i straciłem trochę wysokości. Ciężko się tu dzisiaj utrzymać. Ciężko coś tu wypracować. Wiatr jest tyle, tyle, żeby tu coś się utrzymywać ledwie, ledwie. Tam większość już widzę na ziemi. Na szczęście zrozumieliśmy się. Następna mijaneczka. No dzisiaj tak dosłownie na pazurkach tutaj to latanko.
Siada wiatr, siada wiatr, wszystko, to już końcowa!